Cześć, witam was. Dzisiaj gramy w Nobelus i to jest drugi odcinek naszego, tego właśnie, tej gry, no, tej gry. Gramy sobie dzisiaj przez internet na P V P. Mm. Muszę zmienić nazwę i czekajcie, czyli łatwe sobie weźmiemy. Tak, jest, jest łatwe, łatwe. I nie wiem dlaczego, ale Stew mam napisane, a Stew to jest mój ulubiony. Aha, mój gaz. Ona dawał, że gra Stew i mi przy nim to, że wszyscy mówią dali. Dobra, gramy. Cox Team. Nie walcie, że gramy drużynowo. Gramy drużynowo. Ludzie, gramy drużynowo. Będzie naparzanka. Ja myślałem, że to będziemy grać jakoś ten... Ten gościu mnie ostatnio zjadł. Tamten właśnie, co teraz mi przed chwilą... O ten... O, o ten! Ten pode mną właśnie mnie zjadł parę... Bardzo dużo. On mnie wkurza. Wkurza mnie. Wkurza mnie parę razy. Wracaj tu, Team Mendo. Co jest? Ty! Wow! Ej! Czy widzicie? Wow, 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 wow. Zagalapowaliśmy się. Zago, zagalopowaliśmy się, tak. Spierniczaj! Idź sobie! Idź sobie! Powiedziałem, idź! O Jezu, czy wy widzicie, co się dzieje? Jestem na terenie jakiejś apokalipsy, po pierwsze. Wieję stąd jak najdalej, bo się boję, że zaraz... No właśnie. Spierniczaj, młody, spierniczaj! Spierniczaj, gdzie pieprzuśnie, jak dużo ich tutaj... Mega dużo ich tutaj jest, Jezu! Dobrze, jesteśmy na drugim miejscu, ale bym nie wytrzymał, ile ich tutaj jest! LOL!
Dobrze, że mamy tego. Dobrze, że... O, nie! Idź sobie! Idź sobie! Ja, ja, ja tego gościa się boję. Ty też, ty też młody. Je, plazma! Spierniczaj ode mnie. No teraz taki... Oni całą mapę zajęli ci czerwoni. Ale mówię, dobrze, że jesteśmy na drugim miejscu, bo jesteśmy zieloni teraz. Yy, bo my nas normalnie rozpierniczyli. No. Cała... Nie, ale widzieliście, tam na dole w ogóle nie można się było gdzie ruszyć prawie. Tak ich dużo było. O, widzę, widzę, widzę jakiegoś... Coś ty zrobił, coś kogoś zjadłeś. Nie wiem, co zrobiłeś, ale daj mi trochę. A. O nie, o nie. Coś zrobił! Myślałem, że jesteś zielony. Dobrze, że żyję, to nie będziemy musieli wszystkiego przechodzić od nowa, ale no. Jezu, co się dzieje tutaj? Ja się stracham, ludzie. Będę śnił po nocach takie... Takie... O, daj mi trochę czegoś. Specjalnie to robisz, żeby mnie wnerwić. A jeszcze pomyślałem, żeby nagrać odcinek z Cleverbotem i Omegle, ale to już będzie yy, tak gdzieś, no tak gdzieś później, bo tego Cleverbota muszę znaleźć. No i możliwe, że będzie to na komputerze, bo tu nagrałem wszystko na telefonie, ale postaram się jakoś na komputerze. To na pewno to nie będzie teraz, bo muszę uzbierać się na ten, ale no. Mam jakiś teraz komputer, ale on taki słabiutki jest. Później sobie wezmę. Tak, żeby jakiegoś, na przykład Assassina, Rebel Battlefront może będzie Battlefront, Battlefront byśmy sobie nagrali i Assassina Creed, bo mój tata dostał, mój tata. No tak, mój tata dostał, mm, znaczy ściągnął sobie, z in-, no, no, kupił z internetu Assassina Syndicate, Syndicate i po prostu może mi prześlę, bo też jest taki maniak komputerowy. Jedyny minus jest taki, że nie wiem, czy mi prześlę, bo jest, on jest w Londynie, a ja jestem w Polsce, więc będzie taka mała, yy, będzie taki mały problem i się zaraz boję, że on mi zaraz na mnie wleci. Specjalnie to zrobiłeś, młody sk- Jezu! Przepraszam, że tak się wydzieram, ale naprawdę się takie dzie- rzeczy dzieją, że mój kolegów. Jest! Ludzie. O, no jakiś. Ratujcie mnie, bo nie wytrzymam. Wiecie, zagramy sobie nie na zespołach, bo mnie to już wnerwia. Piłka nożna? Jaki wielki! Jakie wielkie bydle tutaj jest. Jakie bydle, Jezu! Konto. Nie mam klanu. Musisz poczekać do końca rundy. Aaaa! Ile to potrwa? Jeden... Minuta i czterdzieści dwie sekundy. Dobra, zrobię przerwę, bo... Dobra, już jestem, bo już ten czas mija po, po, powoli. Zaraz będziemy mogli zacząć rundę za trzy, dwa, jeden, go. Graj, graj. Jest! Udało nam się! Dobra, jesteśmy w rundzie. Jesteśmy. Jesteśmy biali. Cały czas się stracham, bo ja nie wiem. Pierwszy raz znowu w to gram i strasznie się boję, o co tu jest. Nie, znaczy nie za bardzo po prostu wiem, o co tu chodzi. Aha, bo tutaj po prostu trzeba przetrwać tu.
O kurwa. Dobra, ten gość już jest niezły. Mamy pięć minut. pięć, pięć minut mamy, żeby to wszystko obczaić i w ogóle. O, jest, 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 jest! Co? Chyba sobie jaja robicie. Spierniczę od moich kalorii. Specjalnie to zrobiłeś. Wiedziałem. Kto teraz? Kto teraz rządzi? Kto teraz rządzi, się pytam. O. No, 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 ty, ty, ty. Ty rządzisz, ty rządzisz, ty rządzisz. Dobra, trochę sobie podgłośnimy, bo już... Chwila. Dobra. Słuchajcie, będziemy już kończyć ten odcinek, więc... Dajcie łapki, dajcie suby, piszcie w komentarzach, jakie odcinki byście chcieli, czego. No i dzięki za oglądanie. No to pa.